Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Księga Przysłów, rozdział 3, wers 31 i 32. Nie zazdrość krzywdzicielowi, nie skłaniaj się ku jego drogom, bo Pan się brzydzi przewrotnym, a z wiernymi obcuje przyjaźnie.
Księga Jeremiasza, rozdział 32. Słowo, które Pan oznajmił Jeremiaszowi w 10. roku panowania Sedecjasza, króla judzkiego, to jest w 18. roku Nabuchodonozora. Wtedy właśnie wojsko króla babilońskiego oblegało Jerozolimę, a prorok Jeremiasz znajdował się jako więzień w wartowni pałacu króla judzkiego. Umieścił go tam pod strażą Sedecjasz, król judzki, zarzucając mu: Dlaczego prorokowałeś tymi słowami, to mówi Pan. Oto wydam to miasto w ręce króla babilońskiego i zdobędzie je.
Sedecjasz zaś, król judzki, nie ujdzie Chaldejczykom. Wydam go bowiem niezawodnie w ręce króla babilońskiego. Także będzie z nim mówił twarzą w twarz i zobaczy go oko w oko. I uprowadzi Sedecjasza do Babilonu, by tam przebywał, dopóki go nie nawiedzę, wyrocznia Pana. Jeśli będziecie walczyć z Chaldejczykami, doznacie niepowodzenia. Jeremiasz zaś powiedział: Pan skierował do mnie następujące słowo. Oto Hanameel, syn Szalluma, twojego stryja, idzie do ciebie, by ci powiedzieć: kup sobie moje pole w Anatot, ty bowiem posiadasz rodzinne prawo wykupu. I przybył do mnie do wartowni Hanameel, syn mojego stryja, zgodnie ze słowem pańskim, i rzekł: kup proszę moje pole, które się znajduje w Anatot, w ziemi Beniamina. Tobie bowiem przysługuje prawo dziedzictwa i wykupu. Kup je sobie. Zrozumiałem wtedy, że było to polecenie pańskie. Kupiłem więc pole od Hanameela, syna mojego stryja w Anatot, i zapłaciłem mu należność, 17 syklów srebra. Spisałem więc kontrakt, zapieczętowałem, wziąłem świadków i odważyłem srebro na wadze. Następnie wziąłem kontrakt kupna, dokument zapieczętowany według przepisów prawnych oraz otwarty i dałem kontrakt kupna Baruchowi, synowi Neriasza, syna Machsejasza, w obecności Hanameela, syna mojego stryja, i w obecności świadków, podpisanych w kontrakcie kupna i w obecności wszystkich mieszkańców Judy przebywających w wartowni. Poleciłem zaś Baruchowi w ich obecności, co następuje. To mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Weź te dokumenty, kontrakt kupna zapieczętowany i ten, który jest otwarty, i umieść je w glinianym naczyniu, by się zachowały przez długi czas. To bowiem mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Będą jeszcze w tym kraju kupować domy, pola i winnice. Modliłem się do Pana po oddaniu kontraktu kupna Baruchowi, synowi Neriasza, tymi słowami. Ach, Panie, Boże, oto stworzyłeś niebo i ziemię wielką swoją mocą i wyciągniętym ramieniem. Żadna rzecz nie jest niemożliwa dla Ciebie. Ty, co okazujesz łaskawość tysiącom, lecz karzesz grzechy ojców, oddając zapłatę w zanadrze ich potomków. Boże mocny, którego imię jest Pan zastępów. Potężny jesteś w radzie i wielki w czynie. Oczy Twoje są otwarte na wszystkie czyny ludzkie, by oddać każdemu według jego postępowania i według owoców jego uczynków.
Czyniłeś znaki i cuda w ziemi egipskiej, aż do dziś w Izraelu i wśród ludzi. Wyrobiłeś sobie imię, jakie posiadasz dziś. Wyprowadziłeś naród swój Izraela z ziemi egipskiej wśród znaków i cudów, potężną ręką, wyciągniętym ramieniem i wśród wielkiej trwogi. Dałeś im tę ziemię, którą przyrzekłeś uroczyście dać ich przodkom, ziemię opływającą w mleko i miód. Przyszli i wzięli ją w posiadanie, ale nie mogli słuchać Twego głosu, nie postępowali zgodnie z Twym prawem, ani spełnili tego wszystkiego, co im nakazałeś. Dlatego sprowadziłeś na nich wszystkie te nieszczęścia. Oto wały oblężnicze podchodzą pod miasto, aby je zdobyć. Miasto zaś będzie wydane w ręce Chaldejczyków, nacierających na nie na skutek miecza, głodu i zarazy. Wypełniło się, co zapowiedziałeś, oto sam widzisz. Ty zaś, Panie Boże, powiedziałeś: kup sobie pole za pieniądze, zawołaj świadków. Tymczasem miasto zostanie wydane w ręce Chaldejczyków. Wtedy Pan skierował do Jeremiasza następujące słowo. Oto ja jestem Pan, Bóg wszelkiego ciała. Czy jest może dla mnie coś niemożliwego? Dlatego to mówi Pan. Oto wydam to miasto w ręce Chaldejczyków i w ręce Nabuchodonozora, króla babilońskiego, i zdobędzie je. Wkroczą do niego Chaldejczycy nacierający na to miasto, podłożą ogień pod to miasto i spalą je. Domy, w których składano na dachach ofiary Baalowi oraz wylewano płyny na ofiarę innym bogom, by mnie obrażać. Albowiem od swej młodości synowie Izraela i synowie Judy czynili jedynie zło wobec mnie. Istotnie synowie Izraela jedynie obrażali mnie dziełami swych rąk, wyrocznia Pana. Tak powodem gniewu i oburzenia było dla mnie to miasto od dnia, gdy je zbudowano, aż do dziś. Przeto muszę je usunąć sprzed mojego oblicza. Na skutek całej nieprawości Izraela i Judy, jakiej się dopuszczali, by mnie drażnić, oni, ich królowie, dostojnicy, kapłani i prorocy, tak mieszkańcy Judy, jak mieszkańcy Jerozolimy. Obrócili się do mnie tyłem, a nie twarzą i mimo że ich pouczałem niestrudzenie, nie chcieli usłuchać ani przyjąć upomnienia. Umieścili swe obrzydliwe bożki w domu, nad którym wzywano mojego imienia, by go zbezcześcić. I zbudowali wyżyny Baala w dolinie Ben-Hinnom, by ofiarować swych synów i swoje córki ku czci Molocha. Nie poleciłem im tego, ani mi na myśl nie przyszło, by można czynić coś tak odrażającego i doprowadzić Judę do grzechu.
Teraz więc to mówi Pan, Bóg Izraela, o tym mieście, o którym wy mówicie, że będzie wydane w ręce króla babilońskiego mieczem, głodem i zarazą. Oto zgromadzę ich ze wszystkich krajów, do których ich wypędziłem w przystępstwie gniewu i wielkiego oburzenia. Sprowadzę ich na to miejsce i pozwolę im mieszkać bezpiecznie. I będą moim narodem, ja zaś będę ich Bogiem. Dam im jedno serce i jedną zasadę postępowania, by się mnie zawsze bali dla swego dobra i swych potomków. Zawrę zaś z nimi przymierze wieczne, mocą którego nie zaprzestanę im wyświadczać dobra. Napełnię ich serca moją bojaźnią, by się już nie odwracali ode mnie. Cieszyć się będę, oświadczając im dobrodziejstwa. Osadzę ich trwale w tej ziemi z całego swego serca i z całej swej duszy. To bowiem mówi Pan. Jak sprowadziłem na to naród to wielkie nieszczęście, tak sprowadzę na nich wszelkie dobrodziejstwo, jakie im przyrzekłem. Będą jeszcze nabywać pola w tej ziemi, o której mówicie, jest ona pustkowiem bez ludzi i zwierząt, poddana władzy Chaldejczyków. Będą kupować pola za pieniądze, będą spisywać kontrakty, pieczętować, zwoływać świadków z ziemi Beniamina w okolicach Jerozolimy, w miastach judzkich, w miastach górskich, w miastach nizinnych i w miastach południowych, bo odmienię ich los. Wyrocznia Pana. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 21, wersety od 10 do 17. Gdy wjechał do Jerozolimy, poruszyło się całe miasto i pytano, kto to jest? A tłumy odpowiedziały, to jest prorok, Jezus z Nazaretu w Galilei. A Jezus wszedł do świątyni i wyrzucił wszystkich sprzedających i kupujących w świątyni. Powywracał stoły zamieniających pieniądze oraz ławki tych, którzy sprzedawali gołębie. I rzekł do nich, napisane jest, mój dom ma być domem modlitwy, a wy czynicie z niego jaskinię zabójców.
W świątyni podeszli do niego niewidomi i chromi i uzdrowił ich. Lecz arcykapłani i uczeni w piśmie, widząc cuda, które czynił, i dzieci wołające w świątyni: Hosanna synowi Dawida, oburzyli się i rzekli do niego: Słyszysz, co one mówią? A Jezus im odpowiedział: Tak jest. Czy nigdy nie czytaliście? Z ust niemowląt i ssących zgotowałeś sobie chwałę. Z tym ich zostawił, wyszedł poza miasto do Betanii i tam zanocował. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 6, wersety od 1 do 11. Czy odważy się ktoś z was, gdy zdarzy się nieporozumienie z drugim, szukać sprawiedliwości u niesprawiedliwych zamiast u świętych? Czy nie wiecie, że święci będą sędziami tego świata? A jeśli świat będzie przez was osądzony, to czyż nie jesteście godni wyrokować w tak błahych sprawach? Czyż nie wiecie, że będziemy sądzili także aniołów? O ileż przeto więcej sprawy doczesne. Wy zaś, gdy macie sprawy doczesne do rozsądzenia, sędziami waszymi czynicie ludzi za nic uważanych w kościele. Mówię to, aby was zawstydzić. Bo czyż nie znajdzie się wśród was ktoś na tyle mądry, by mógł rozstrzygać sprawy między swymi braćmi? A tymczasem brat oskarża brata i to przed niewierzącymi. Już samo to jest godne potępienia, że w ogóle zdarzają się wśród was sądowe sprawy. Czemuż nie znosicie raczej niesprawiedliwości? Czemuż nie ponosicie raczej szkody? Tymczasem wy dopuszczacie się niesprawiedliwości i szkody wyrządzacie, i to właśnie braciom. Czyż nie wiecie, że niesprawiedliwi nie posiądą Królestwa Bożego? Nie łudźcie się. Ani rozpustnicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozwięźli, ani mężczyźni współżyjący z sobą, ani złodzieje, ani chciwi, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy nie odziedziczą Królestwa Bożego. A takimi byli niektórzy z was. Lecz zostaliście obmyci, uświęceni i usprawiedliwieni w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa i przez Ducha Boga naszego.
W Bogu uwielbiam Jego Słowo, Bogu ufam, nie będę się lękał. Bądź uwielbiony Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam Słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.